Nie przesadzajmy w swawoli. Paweł! Milczenie. Gdzież go znowu poniosło? Paweł! Że też ten chłopak musi nam zawsze sprawiać przykrości. Już na pewno coś broi. Matka Pawełka rozejrzała się wokół i jeszcze raz zawołała. Hop, hop, Pawełku! Cisza. Pawełka ani śladu. A tymczasem... Pawełek był u kolegi i farbą, którą przygotowano do pomalowania bramy, upiększał domowe zwierzęta. Zaraz po tym bąknął tajemniczo. Niedaleko stąd widziałem młode wrony. Z drabiny można je łatwo dosięgnąć. Chodźmy. Gdy Paweł wchodził na ustawioną drabinę, na jego dolnych szczeblach usiadł kolega i śmiał się z wyglądu wiernego burka. Nagle drabina zmieniła swą pozycję. Ojej, ratunku! Wykrzyknęli przestraszeni chłopcy. I wpadli do bagnistego stawu. Wrony zaskrzeczały radośnie, wychylając się z gniazda, a zdenerwowany Burek szczekał. Dobry, wierny Burek uratował chłopców, wyciągając ich z bagniska, w którym utkwili jak dwie strzały. Niewesoły był powrót do domu. Wyglądamy jak diabły i żyjemy dzięki łasce Burka, zauważył kolega, a wrony cieszą się, dodał Paweł. Na widok Pawła matka załamała ręce. Coś ty z siebie zrobił, zawołał ojciec. Czekaj już, ja się wezmę za ciebie. Wykąpano go na podwórzu i przebrano w czyste ubranie. Pamiętaj, żeby mi to było ostatni raz, groził ojciec. Tatusiu, żeby nie wiem co, będę już grzeczny, zawołał Paweł. Za to przyrzeczenie matka mu dała wielki kawał doskonałego placka. Pobiegł Paweł nad staw, a widząc pływającą rodzinkę gęsi, zaczął przynęcać je plackiem. Kiedy podpłynęły i z zaufaniem otwierając dzioby oczekiwały na ciasto, Paweł, wołając „Mam cię!”, pochwycił małą gąskę za szyję. I wywijając nią w powietrzu, zadowolony udał się na poszukiwanie nowej zabawy. Tymczasem dogoniły go stare gęsi i pochwyciły z tyłu za ubranie. Orety, orety! Darł się w niebogłosy.
Wreszcie przewrócił się. Oj, boli! Krzyczał, bo gęsi zaczęły Pawła mocno targać za uszy. Chcę być grzeczny, będę grzeczny, wołał przestraszony. Uniesiony w górę spoglądał na małą gąskę, która odebrała mu placek. Na oczach rodziców gęsi zawiesiły Pawła na wysokiej stodole, po czym odleciały do swoich dzieci. I pływając w wesołych nastrojach zajadały się Pawła plackiem. Paweł niemało najadł się jeszcze strachu, gdy przy pomocy sąsiada i domowników ojciec zdejmował go z wysokiej stodoły. Po tej przygodzie Paweł nie przesadza już w swawoli. Jest bardzo grzecznym chłopcem i dla innych stał się przykładem.